Gry planszowe w edukacji. Nowoczesne i kreatywne podejście do nauczania. Witam. Nazywam się Joanna Zaręba i jestem nauczycielem języka angielskiego w szkole podstawowej. Zapraszam Cię do omówienia korzyści płynących ze stosowania gier planszowych w nauczaniu języka angielskiego. Punkt pierwszy. Poprawa umiejętności językowych. Gry planszowe pomagają uczniom ćwiczyć czytanie, mówienie i słuchanie w języku angielskim. Mogą również poszerzać słownictwo, uczyć się nowych fraz oraz stosować gramatykę w poprawny sposób. Punkt drugi. Zwiększona motywacja i zaangażowanie. Gry planszowe często bawią i cieszą, co zwiększa motywację uczniów do nauki i uczestnictwa w lekcjach języka. Punkt trzeci. Wzmocnienie umiejętności społecznych oraz umiejętności współpracy. Granie w gry planszowe zachęca uczniów do interakcji i komunikacji z rówieśnikami, pomagając im rozwijać umiejętności społeczne i budować silniejsze relacje. Punkt czwarty. Zwiększenie pewności siebie. Dzięki graniu w gry planszowe w języku angielskim uczniowie zyskują większą pewność siebie i w swoje możliwości, co pozytywnie wpływa na ogólne doświadczenie nauki języka. Punkt piąty. Rozwój krytycznego myślenia i umiejętność rozwiązywania problemów. Wiele gier planszowych wymaga strategicznego myślenia i rozwiązywania problemów, co może pomóc uczniom rozwijać te niezbędne umiejętności życiowe. Zapraszam Cię na moją stronę internetową, gdzie znajdziesz darmowe i gotowe do wydruku gry planszowe. Dodatkowo znajduje się tam wiele innych materiałów dydaktycznych, które możesz wykorzystać na zajęciach języka angielskiego. Moje najnowsze propozycje materiałów dydaktycznych to gra The Great Chocolate Adventure, Legendary Recipe, Easter Egg Hunt czy też Irregular Verbs Race.